Na terenie wszystkich czterech gmin powiatu polickiego działają organizacje oraz stowarzyszenia, które aktywnie włączyły się w organizację pomocy na rzecz uciekających do Polski przed rosyjską inwazją obywateli Ukrainy. Prowadzone są rozmaite zbiórki najpotrzebniejszych artykułów zarówno dla osób przybywających do Polski, jak również są organizowane transporty i zebrane na terenie powiatu polickiego artykuły trafiają bezpośrednio do potrzebujących osób, które zdecydowały się mimo trwającej wojny pozostać na terenie Ukrainy.
W momencie, kiedy zaczęły napływać tutaj osoby, kiedy zaczęli przyjeżdżać uchodźcy z Ukrainy, zaczęła się też pomoc doraźna tutaj na miejscu. Natomiast nie zaprzestajemy też pomocy, nie zaprzestajemy transportów na Ukrainę.
Ponadto organizowane są liczne kiermasze oraz zbiórki finansowe, z których dochód w całości przeznaczany jest na zakup między innymi środków opatrunkowych oraz długoterminowej żywności, która trafia do walczących w obronie swojej ojczyzny Ukraińców.
Robiliśmy zbiórkę trzynastego marca. To było właśnie potrawy ukraińsko-polskie i w ciągu niecałych dwóch godzin zebraliśmy siedem tysięcy sześćset trzydzieści trzy złote. Na te koszty kupiliśmy wszystkie potrzebne rzeczy, opatrunki, jedzenia, wszystko, co było potrzeba i dla wojska, i dla ludzi, i to pojechało do Mikołajowa.
Zaangażowanych organizacji oraz stowarzyszeń jest tak dużo, że ciężko byłoby wymienić je wszystkie. Dlatego też wójtowie oraz burmistrzowie poszczególnych gmin serdecznie dziękują wszystkim tym, którzy otworzyli swoje serca i niosą pomoc na rzecz obywateli Ukrainy.
Włączyło się całe nasze społeczeństwo, bo nawet te osoby, które starsze, nie mogą no coś tam przekazać czy coś, to przekazują pieniążki, z których zakupujemy potrzebny towar, czy do szkoły do Trzebieży, czy do Nowego Warpna.
Chcielibyśmy podziękować wszystkim Polakom, całej Polsce od imienia Ukraińców za takie wsparcie, za taką pomoc.
Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna w Policach od kilku już tygodni prowadzi pomoc psychologiczną na rzecz uchodźców z ogarniętej wojną Ukrainy.
Uruchomiliśmy po pierwsze taki telefon, y, można nazwać go telefonem interwencyjnym, ale bardziej to jest taki telefon pomocy dla osób, które początkowo obawiały się w ogóle całej tej sytuacji, y, jeszcze przed wybuchem wojny.
W dni robocze można kontaktować się z poradnią psychologiczno-pedagogiczną w Policach w godzinach od piętnastej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści, dzwoniąc na numer podany na dole ekranu.
Nasi specjaliści Są obecni i odpowiadają na wszystkie pytania. Wtedy, kiedy trzeba po prostu posłuchać danej osoby, która wyraża swoje lęki, ale też wtedy, kiedy trzeba udzielić jakichś wskazówek i informacji, jak sobie radzić ze swoimi lękami.
Grono psychologów i terapeutów rodzinnych pozostaje w pełnej gotowości. Z pomocy psychologicznej korzystają zarówno przebywający na terenie powiatu polickiego obywatele Ukrainy, którzy przyjechali tutaj zarówno przed wybuchem wojny w Ukrainie, jak i po rosyjskiej inwazji.
Pojawiły nam się pierwsze wnioski o wydanie orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego dla dzieci uchodźców. Udało nam się bardzo szybko przetłumaczyć wnioski do poradni na język ukraiński. Mamy gotowe dokumenty, posiłkujemy się tymi dokumentami, które zostały przekazane przez Ministerstwo Edukacji i Nauki. Mamy nowe kwestionariusze dla rodziców przygotowane przez Pracownię Testów Psychologicznych, więc zakres dokumentów, którymi dysponujemy, jest już jasny i czytelny dla obydwu stron.
Dzięki temu obywatele Ukrainy korzystający z usług poradni psychologiczno-pedagogicznej w Policach nie muszą obawiać się problemów komunikacyjnych. Poradnia psychologiczno-pedagogiczna w Policach gotowa jest również na przyjęcie dzieci na zajęcia terapeutyczne.
Pierwsze dziecko już z takich zajęć integracji sensorycznej u nas korzysta, zostało dołączone do innego dziecka, bo wolnych przebiegów nie mamy. Natomiast próbujemy tworzyć wtedy takie mniejsze zespoły dzieci, które w ten sposób mogą po pierwsze poradzić sobie z tym całą traumą, którą przyjechały, a po drugie nawiązywać powolutku relacje z rówieśnikami polskimi i po prostu się pobawić.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Policach to tak naprawdę czeka na razie. Czekamy na osoby, którym byśmy mogli pomóc. Mamy interwentów kryzysowych, psycho, to są psychologowie, pracownicy socjalni i inni specjaliści, którzy potrafią w takiej trudnej sytuacji, jaka spotkała naszych braci z Ukrainy, możemy pomóc. Nie boimy się bariery językowej, ponieważ jakoś się dogadujemy. Skąd my już to wiemy? Bo skoro do nas nikt nie przyszedł, no to my pojechaliśmy do nich. Jeżeli ktoś ma u siebie gościa, to zachęcajcie ich, żeby do nas przyszli. Trzeba to naprawdę, jak to się mówi tak kolokwialnie, przegadać, tak?
W związku z wejściem w życie specustawy Ukraińcy przyjeżdżający do Polski mogą rejestrować się w Urzędzie Pracy jako osoby bezrobotne.
Jeżeli przejdą przez te formalności, przez te procedury, wówczas uzyskują pełen dostęp do usług i instrumentów rynku pracy, jakie są w naszej dyspozycji. W chwili obecnej bardzo intensywnie, mocno pracujemy z lokalnymi przedsiębiorcami, by pozyskać jak największą liczbę ofert pracy. Jednocześnie zainicjowaliśmy współpracę z samorządami lokalnymi, by stworzyć dodatkowe miejsca pracy w ramach robót publicznych.
Przedsiębiorcy, którzy chcą zatrudniać pracowników z Ukrainy, proszeni są o zgłaszanie ofert pracy w Powiatowym Urzędzie Pracy w Policach.
Poszukujemy wszystkich ofert pracy, nie, nie, nie dzielimy, nie możemy chociażby z tego powodu wprowadzać jakiegoś rozróżnienia. Oferty pracy, które są rejestrowane u nas w urzędzie, nie mogą takiego, e, takiego, takiego ograniczenia w sobie zawierać. Współpracujemy z coraz większą liczbą pracodawców, e, dużych, małych, z terenu całego powiatu, by, by po prostu pojawiły się w naszych rejestrach, w naszej ewidencji jak największa liczba, jak największe liczby ofert pracy z jak najszerszymi, jeżeli chodzi o stanowiska, kwalifikacje, kompetencje, ofertami.
Powiatowy Urząd Pracy w Policach rozważa uruchomienie kursów językowych, dzięki którym uchodźcom z Ukrainy łatwiej byłoby znaleźć zatrudnienie na rynku pracy.
Obserwujemy oczywiście już coraz większą liczbę osób rejestrujących się w naszym urzędzie, natomiast no, nie daje to nam jeszcze na tyle obrazu, byśmy mogli podjąć działania. Dostajemy wiele sygnałów od pracodawców, że faktycznie byliby gotowi do zatrudnienia obywateli Ukrainy, natomiast bariera językowa im to uniemożliwia, więc być może w ciągu najbliższych kilku tygodni będziemy takie działania podejmować. Natomiast niebawem na przełomie marca, kwietnia uruchomimy kolejny nabór z Krajowego Funduszu Szkoleniowego. Tam będzie możliwość, by pracodawcy, którzy są zainteresowani podnoszeniem swoich kwalifikacji w obszarze różnych umiejętności językowych, mogli aplikować o środki finansowe. Również będą mogli wyposażyć w takie umiejętności swoich pracowników.
Powiatowy Urząd Pracy w Policach zastanawia się również nad uruchomieniem szkoleń zawodowych, tak aby niwelować nie tylko bariery językowe, ale również te polegające na braku pewnych umiejętności w konkretnym zawodzie. Samorządy oraz organizacje pozarządowe mogą zatrudniać Ukraińców w ramach tak zwanych robót publicznych, natomiast przedsiębiorcy mogą korzystać na przykład ze staży, prac interwencyjnych oraz refundowanych stanowisk pracy. Obywatele Ukrainy, którzy opuścili swój kraj przed rosyjską inwazją i przebywają obecnie na terenie powiatu polickiego, mogą skorzystać z bezpłatnej pomocy prawnej oraz obywatelskiej w ramach uruchomionych punktów nieodpłatnych porad prawnych oraz obywatelskich na terenie powiatu polickiego.
Punkty te działają w systemie nieodpłatnej pomocy prawnej i są zlokalizowane we wszystkich gminach na terenie powiatu. Działają zarówno stacjonarnie, jak i w systemie zaocznym, czyli telefonicznie.
Osoba, która chciałaby z takiej porady skorzystać, zobligowana jest do wcześniejszej rejestracji w Wydziale Spraw Obywatelskich Starostwa Powiatowego w Policach pod numerem telefonu dziewięćdziesiąt jeden czterysta trzydzieści dwa osiemdziesiąt jeden czterdzieści trzy.
Zapisy te są dokonywane w godzinach pracy urzędu, czyli najczęściej jest to w godzinach od godziny, w godzinach od ósmej do piętnastej czy też piętnastej trzydzieści.
Porady nieodpłatne, prawne i obywatelskie udziela, aktualnie udzielane są w języku polskim.
Starostwo Powiatowe w Policach zwraca się z apelem, aby osobom zwracającym się o pomoc prawną towarzyszyła osoba mówiąca zarówno po ukraińsku, jak i po polsku. Punkty nieodpłatnej pomocy prawnej i obywatelskiej działają w Ośrodku Sportu i Rekreacji w Policach przy ulicy Piaskowej dziewięćdziesiąt siedem, w budynku Starostwa Powiatowego w Policach przy ulicy Tanowskiej, w Urzędzie Gminy Nowe Warpno, w Urzędzie Gminy Kołbaskowo oraz w Gminnym Centrum Kultury i Bibliotek w Dobrej, w filii w Dołujach mieszczącej się przy ulicy Żubrzej siedem. Zespół Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach od kilku lat edukuje uczniów pochodzących z Ukrainy. Do momentu rosyjskiej inwazji na Ukrainę w popularnej Białej uczyło się czterdzieścioro ukraińskich uczniów, z czego dwadzieścia trzy osoby mieszkały w internacie.
Aktualnie mamy dwudziestu ośmiu nowych uczniów, którzy po wybuchu, po wybuchu wojny znaleźli się tutaj w naszym kraju i zgłosili chęć edukacji w naszej szkole.
Większość z nowych uczniów zamieszkuje teren powiatu polickiego i będzie uczęszczała do pierwszej i drugiej klasy liceum. Zespół Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach uruchomił oddziały przygotowawcze dla uczniów z Ukrainy, którzy nie znają języka polskiego chociażby w stopniu podstawowym.
Te, które posiadają już jakąś nawet małą umiejętność, znajomość języka polskiego, pozostaną w oddziałach już istniejących, czyli, czyli w takich, gdzie są nasi polscy uczniowie, uczniowie, uczniowie z Ukrainy, ci, którzy już byli wcześniej, teraz ci nowi, wszyscy, żeby czuli się bezpiecznie i spokojnie.
W pierwszej kolejności dyrekcja oraz nauczyciele zespołu szkół w Policach koncentrują się na zapewnieniu podstawowych potrzeb oraz poczucia bezpieczeństwa, a także wyposażenie ich w podstawowe przybory szkolne.
Ja jestem bardzo dumna z naszych uczniów, uczniów zespołu szkół w Policach, gdyż podejmują wiele inicjatyw w kierunku pomocy uczniom, którzy przyjechali z Ukrainy. Są to ich inicjatywy, to są ich pomysły, ich działania. Samodzielnie zorganizowali mecz charytatywny, gdzie bilet, dochód z biletu wstępu został przeznaczony właśnie tutaj na zapewnienie uczniom naszej szkoły niezbędnych, niezbędnych rzeczy. Samodzielnie zorganizowali już dzisiaj drugi kiermasz ciasta, gdzie także zbierają pieniążki, rodzice pieką ciasta, czy uczniowie przynoszą. To jest ich inicjatywa, to są ich pomysły i uważam, że należy ich na to, za to pochwalić i być z nich dumnym.